Czego zabrakło w takim razie, żeby wygrać, żeby zdobyć te upragnione pierwsze trofeum dla Pogoni, ale też żeby wygrać Puchar Polski?
Czego zabrakło? Wydaje mi się, że i w pierwszą połowę jako zespół źle weszliśmy i tak samo w drugą połowę. W przerwie mówiliśmy sobie, byliśmy niemal pewni, że w drugiej połowie będzie to wyglądało dużo lepiej. Wychodzimy na drugą połowę, tracimy bramkę kuriozalną i trzeba znowu gonić. No, powiem tak, że rok temu przepraszałem za występ, a dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem dumny z kolegów, z Pogoni, z drużyny. Bo żeby finał przegrać, to trzeba tu przyjechać najpierw, tak? My tu naprawdę pokonaliśmy ciężką drogę, żeby tutaj być. W finale jeden zawsze jest szczęśliwy, drugi rozpacza. Na pewno będą podśmiewujki, że Pogoń nic nie wygrywa. Zdajemy sobie z tego sprawę, ale też powiem tak, że Pogoń ma 70, chyba siedmiolecie było w tym roku i to był chyba piąty finał dopiero. My w ostatnim czasie jesteśmy tu drugi raz, więc widać, że ten zespół jest coraz bliżej czegoś. No niestety ciężko, ciężko jest po takim meczu cokolwiek takiego sensownego powiedzieć. Na pewno, tak jak powiedziałem, no, Pogoń w pewnym momencie zdobędzie trofea. Na pewno jestem tego w 100% przekonany. Nie wiem, czy ze mną jeszcze, czy beze mnie, ale jest nowy właściciel, jest nowa era idzie, więc mam nadzieję, że Pogoń dalej będzie w czubie tabeli. Tak jak powiedziałem, no jest mi przykro, gratulacje dla Legii. Wygrała, miała indywidualności, miała bardzo dobrych zawodników, którzy potrafili zrobić przewagę, strzelić bramkę i wygrali. No, my walczyliśmy, staraliśmy się zrobić wszystko, żeby ten wynik gonić. Niestety zabrakło już minut.
Kamil, przed wyjazdem z Polski i po powrocie do Polski chyba nie grałeś w bardziej szalonym meczu. Chyba jakby ktoś ci powiedział, że tutaj Pogoń strzeli 3 gole, to byś wziął te 3 gole w ciemno.
No na pewno, no to tak samo pokazuje ostatni mecz w lidze, że też straciliśmy 4 bramki, strzeliliśmy 5, dzisiaj strzeliliśmy 3 bramki, ale znowu strzeliliśmy 4 bramki i na pewno tu trzeba się martwić, że w ostatnich tych tygodniach tracimy za dużo bramek. Tak jak mówię, no mimo wszystko jestem naprawdę dumny z drużyny, z chłopaków, bo wiem, jaką ciężką drogę pokonaliśmy, żeby wrócić na ten stadion narodowy, żeby zagrać w tym finale. Dzisiaj daliśmy z siebie ile mogliśmy, zabrakło może więcej indywidualności takiej jak miała dzisiaj Legia.
Trener Kolendowicz powiedział po meczu, że musicie wynieść lekcję z tego spotkania, bo wciąż jest o co grać przede wszystkim w lidze. Jesteście w grze o europejskie puchary. Pytanie tylko, jak to zrobić, jak podnieść się po drugim finale przegranym z rzędu?
No, tak jak powiedziałem, no dzisiejszy przegrany finał jest inny niż to miało miejsce rok temu. No wtedy była totalna, totalna kompromitacja. Dzisiaj graliśmy z bardzo dobrym zespołem. Tak jak już na konferencji mówiłem, Legia to jest najbardziej utytułowany klub w Polsce. Grali takich meczów już bardzo dużo. W tym sezonie grali w europejskich pucharach, wygrali ostatnio na Chelsea i tak jak mówię, no dzisiaj byli lepsi i wygrali. No, mieli po prostu, tak jak powiedziałem, więcej indywidualności, którzy ci zawodnicy potrafili, nie wiem, strzelić bramkę, dograć asystę. Nam tego dzisiaj brakowało. Ale tak jak powiedziałem, no, zostały 4 mecze w Ekstraklasie. Mamy szansę walczyć o medal i na pewno do końca sezonu będziemy o to walczyć.